Cześć, tu Beata. Dziś mamy czwartek, dwudziestego trzeciego grudnia. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to żywioł ognia, czyli paź buław, albo w tym przypadku księżniczka buław. To jest karta entuzjazmu, to jest karta chęci działania, chęci tworzenia, angażowania się we wszystkie sprawy. I dziś rzeczywiście będzie, będzie taki dzień, który, w którym będziemy mogli wykorzystać wszelkie nasze umiejętności, zdolności. I dla niektórych z nas będzie to czas spędzony bardziej wśród bliskich, bo przygotowujemy się do świąt, przynajmniej ci, którzy obchodzą święta. Dla niektórych z nas będzie to ostatni dzień pracy, gdzie będziemy chcieli wszystko porządkować, podomykać, nie zabraknie nam energii. To też po to, żeby przygotować się do tego, co będzie po tej przerwie świątecznej. I myślę, że to jest fajny czas na to, żeby poukładać sobie wszystko, żeby wy-, wykrzesać jeszcze tą energię właśnie do tego, żeby, żeby sobie to poukładać, żeby y, y, przygotować się. Nie zabraknie nam siły, nie zabraknie nam optymizmu do działania. Naprawdę to jest bardzo fajny sposób na to, żeby wejść na przykład w nowy rok już z takimi bardziej y, uporządkowanymi y, działaniami albo planami przynajmniej. To jest naprawdę y, świetna sprawa. Poza tym ta karta niesie też ze sobą duży potencjał i aż żal, żeby go nie wykorzystać właśnie do tego, żeby poukładać sobie pewne rzeczy. To są, to jest karta też tak zwanych, to taki, takie trochę śmieszne stwierdzenie, nowe początki. Początki mogą być tylko nowe, chociaż może nie. I właśnie dobrze jest przyjrzeć się temu, jak, jak chcemy działać w przyszłości, w jaki sposób chcemy działać. Podejrzewam, że myślimy już o tym, nad tym od jakiegoś czasu, ale ta karta właśnie jakby na dokładkę jeszcze przypomina, żeby tak właśnie działać. Skoro jesteśmy w żywiole ognia, to w wyzwaniu, a że to jest młoda karta z dworu buław, w wyzwaniu możemy mieć czasami takie porywy zapalczywości, nawet gniewu czasami, więc warto tutaj kontrolować i przy, przy, przynajmniej nazwać te rzeczy po imieniu, wówczas nie będzie nam to tak bardzo doskwierać. Niemniej jednak wykorzystajmy potencjał tej karty, który ze sobą niesie, bo to naprawdę pozwoli nam się pięknie przygotować. My jesteśmy w talii Heaven and Earth Tarot. Tak wygląda ta księżniczka wojownicza. To działanie z entuzjazmem i ze świadomością swoich sił pomoże nam też uwolnić się od tego, czego się boimy, na przykład z czym boimy się zmierzyć, więc to poukładanie, nazwanie rzeczy po imieniu, zjedzenie tej żaby na początku dnia, tak się często mawia, jest jakby idealne. Dlatego na, naprawdę nie bójmy się tego, działajmy z, z taką otwartością, jeżeli nie z optymizmem, ale to ten nowy początek będzie o wiele łatwiejszy, bo my się, będziemy mogli się do niego przygotować i uwolnić, uwolnić się od tego, czego się boimy na przykład.
I tak naprawdę warto zdać sobie sprawę, że to, czego się boimy, na przykład tutaj, niekoniecznie musi mieć nad nami władzę i kontrolę. To są rzeczy, które już odchodzą, to są rzeczy, których jesteśmy coraz bardziej świadomi i im bardziej będziemy postrzegać to wszystko w ten sposób, tym łatwiej będzie nam to przezwyciężyć. I nie, nic czy nikt nie będzie mógł już nas przestraszyć. Dlatego przy, dobrze sobie przypomnieć przy okazji tej karty o swoich mocnych stronach, o swoim z tym entuzjastycznym podejściu, o świadomości swoich sił, swoich umiejętności, swoich zdolności. Owszem, może nie wszystko jest jasne, nie wszystko jest klarowne, może być jeszcze czasami niedojrzałe, jak już wspomniałam, jesteśmy w młodej energii dworu buław. Niemniej jednak ten potencjał, aż szkoda go nie wykorzystać, tak jak powiedziałam wcześniej. Dlatego jesteśmy przy końcu roku oczywiście, dlatego też o tym wspominam, ale to jest jakby karta sama w sobie przypomina, jaki jest następny krok w naszym działaniu. Ku temu, żeby się uwolnić od tego, co nas ogranicza, ku temu, żeby się, żeby w końcu powiedzieć tak temu, co, co chcemy realizować w naszym życiu. Nie bójmy się tego i działajmy dokładnie w taki sposób, ponieważ ten potencjał będzie zmarnowany, jeżeli się nim nie zajmiemy, tak? Więc naprawdę spróbujmy, spróbujmy działać w taki sposób, a, a ten dzień czy ten okres przed, przed końcem roku będzie naprawdę wykorzystany um, dokładnie tak, jak powinien, dokładnie tak, żeby nam służył, żeby, żebyśmy to my mogli powiedzieć to, czy, czy realizować to dokładnie, co chcemy, powiedzieć to, co chcemy, e, zmierzać ku temu, czego pragniemy w naszym życiu. Myślę, że to jest takie najfajniejsze. Wykorzystajmy tą energię. Ja wiem, że to już jest ostatnia prosta przed świętami i właściwie ostatni sprint i część, część z nas będzie naprawdę bardzo zajęta. Niemniej jednak myślę, że taka mała wskazówka po to, żeby przygotować się nie tylko na te kilka najbliższych dni, ale pomyśleć tak refleksyjnie troszeczkę też na, na ten nowy rok, jak będziemy działać w tym nowym roku. Mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie się, pa!